Siemaneczko, tu wasz host Max nie umie grać. A w czym zapytacie? November! I dostaję drabiną po głowie. Przedstawcie się, ludziska.
A masz.
Witam w Embr i nie ma to jak Embr. Embr, Embr, dawać Embr. Nie atakować mnie drabiną.
Hello! <laughs> Moje, zabieram. Jak mnie wywaliło. A, właśnie. Nowy tryb.
O.
Ember Eat. Będziemy jeść yy,
X D.
Nie będziemy jeść, tylko będziemy dostarczać jedzenie klientom.
ogień. Ale lepiej brzmi, że będziemy jeść ogień.
Okej.
Co? Tener. Nie wiem, co to jest. Pewnie jakiś płyn do płukania.
Oczywiście muszę was umyć, nie? Bo ja oczywiście muszę sprejować wszystkich dookoła. Na tych meetingach.
Zobaczymy, czy w tym trybie też przegramy.
Oczywiście. Aha.
A, to trzeba brać. A, wypadłem. Od nowa.
Nie.
No, przy wejściu jak zwykle.
Nie, bo jeszcze...
Nie mogę go wziąć, bo mu dać żarcie.
Ktoś mi siedzi w kiblu.
<laughs> O, teraz mogę go wziąć.
Mam go... A, bo musimy go jeszcze wynieść.
Tak.
Może najpierw wyniesiemy, a potem...
Nie, najpierw go trzeba nakarmić, żeby go móc w ogóle podnieść.
Serio?
Tak.
Tak, jest tak, to takie utrudnienie, o jakby.
Gdzie się ich wynosi? Po prostu tu?
On nie zamawiał. On nie zamawiał pizzy. I nie interesuje go to, że chce go ratować w ogóle. Machają ręką.
E, zam, jakby zama... Kurde, nie wiem jak mam to <laughs> wytłumaczyć.
Palić.
On taki... No trzeba to gasić też. Nie zapominaj, że nadal to jest Embr.
No właśnie, ty tam gaś.
Wyłączyłem bezpieczniki.
Ała, no nie bijcie mnie żarciem.
Kurde, umarłem.
Nie chcesz? Dobra.
<laughs> Jak ty to zrobiłeś, ja się ciebie pytam.
O, temu się podoba.
Fajnie załatwił.
To nie umiesz zgasić?
Zająłem się czymś innym po drodze.
<laughs>
O nie.
Wyłączyłem, wyłączyłem przynajmniej bezpieczniki.
On je... Ała! Spadło mi się.
No.
A gdzie ten człowiek? A ja, bo go odstawiłem go. On chyba... Nie. Kurczę. A on jest gdzieś w kosmosie. Okej.
O, no sobie zacząłem. A, masz tego człowieka.
No.
Właśnie widziałem, że się pali i do niego przyszłem.
La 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 la
No.
Co ty zrobiłeś?
la.
Znowu.
Ja przeskoczyłem stąd tu. Stąd tu. On mi wypadł i poleciał tam.
No, jak skaczesz, to ci...
Jak tam człowieka macie, tutaj leży.
Chyba ja.
Skaczesz, to może ci wypaść człowiek.
Tu w ogóle jakiś szkielet leży.
No bo Michał go zabił.
To ja.
Aha, dobra. Ale typowe. Gdzie się ich transportuje w ogóle?
Nie wiem, właśnie wystawiłem ich tak, bo ja nawet nie wiem, gdzie oni mają iść.
Nigdzie widzę. Aha, dobra. Mamy im dać jedzenie. Nie ratować.
Mamy dać jedzenie i ich zabezpieczyć i tyle, nie?
No.
O, klient na północnym kiblu. Przynieście jakieś zamówienie na pierwsze piętro.
Ja tu ratuję, żeby facet się nie zjarał.
Okej. To sam sobie pójdę. <laughs> A on chce picie. No przypilnuj go, a ja pójdę po jakieś picie.
Ja, ja, ja.
By the way, tu miałem dwóch.
Kurde, jak on się tutaj fajczy. Trzeba ugasić sufit cały.
O, zjechał.
Eee, okej. No, pierwszy raz coś tak dziwnego.
No to było turbo dziwne. Klient w opałach. No trudno, że klient w opałach.
<laughs> Chciałem spróbować nowego trybu.
Okej.
No i spróbowaliśmy.
Możesz, możesz wyjątkowy przedmiot.
Aha, dobra, to, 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 to jest to z tym wyjątkowym przedmiotem, no.
Znaczy, tam to mi się pomyliło, tam to nie było wyjątkowy przedmiot, tylko chodziło o hajs, nie? A to jest wyjątkowy przedmiot. To są dwie różne tryby, tak jakby.
No, no, to prawda. No, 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 no.
Dlatego.
A nie, to jest ten, ten, ten dom. O, znalazłaś pudełko.
No, bardzo ważne pudełko.
A, to mam tylko ratować rzeczy, nie klientów.
Tak.
Tak, tu nie ma klientów. Uciekli.
Nie, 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 klientów też.
O kurczę.
Ja.
Pamiętam, zawsze byli tutaj.
To jest naturalne. <laughs>
No, to już jest norma. Leć, leć.
A nie, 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 nie.
Tylko uważaj tym razem. A to znowu ten dom. <laughs>
Tak, to jest ten dom. Ten super fajczący, fajczący się dom.
Piętro niżej.
Eee,
Stało wszystko tak mocno, byłoby lepiej.
tam mam człowieka, jest, siedzi w kuchni, wiesz? To możesz go wziąć, ale chyba ty nie masz ciuchu na to.
Nie, nie, ja nie mam do ochłodzenia, ja mam do ognia.
Widzisz, tu jest.
A, dobra, to wezmę go.
Jeszcze długie misja zaliczona.
Ja zawsze mogę coś...
Tam na tym pierwszym piętrze, tym drugim pokoju, tam na pewno ktoś jest i on się szybko pali.
Dobra, znalazłem tu kolejnego, w kiblu był. W tym pokoju, co by, była, byliśmy.
Okej.
Ale mi tak muli teraz.
Okej, mam go.
Którym na drugim piętrze, tak?
Na tym, co byliśmy, tylko ten pokój obok.
O kurczę, zaskoczyłem niepotrzebnie.
Tam, tam to w sumie jest ostatni.
Aaaa! Dzięki.
<laughs> Ja cię z dołu podnoszę.
Nieważne, ważne, że to działa. To, to, to! Nareszcie. Po moje ostrze wody jest głodne.
Życie, ale ratuję tego typa.
O, to super. Dobra, biorę go. Dobra, to teraz szukamy hajsu.
Znalazłem pierwszy hajs. Po prostu wystarczy wyrzucić za ten.
Tak. Znaczy nie. Trzeba do strefy.
A, tutaj do strefy trzeba.
Tak, tak, tutaj do strefy.
Aha, bo to nie jest na hajs, a
Nie jest na hajs, tylko na specjalną rzecz.
dobra, szukam hajsiwa.
Co, teraz możemy wynosić wszystko, nie?
Znaczy nie, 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 szukać hajsu.
Głównie mamony, no.
Jeden hajs uratowałem jak coś.
O, widzę. To tu jest więcej hajsów, nie? To jest ze cztery czy pięć, tam gdzie jeszcze nie byliśmy. <laughs>
E, tak.
A nie, gdzie nie byliśmy.
Możecie, możecie pierwsze piętro sprawdzać, bo ja jestem na parterze.
Ja łażę, po, u, jestem u, prawie u góry, tam łażę.
To ja wejdę na sam dach. Ja dużo szybciej niż wy.
Na samym, samym dachu nie ma nic.
Pewno?
Tak, ale na tych piętrach to tak.
To skupię się na przeszukaniu tego.
Jest hajs na z tyłu, dobra, widzę go. Masz hak, baka, baka, ma haka. <laughs> Tu, trzeba wejść na górę. Widzisz ten hajs?
Aha!
Zobaczyłem go z góry, jak wchodziłem.
Schody, <laughs> nie trzeba tak kombinować.
Tak, tylko wiesz, gdzie jest hajs? Na tym skrzyni tu.
Co? To nawet nie wiedziałem, że jest taki. To może jest ten jedyny hajs, którego nigdy nie odnaleźliśmy.
To jest czwarty.
Możliwe.
Tak, to może być to.
No.
Bo ja go zauważyłem tylko przypadkiem.
Akurat jeszcze nie...
Dobra, trzeba gas gasić jak pomylony.
No ale nawet nie wiedzieliśmy, że tam jest. Nie zwróciliśmy wcześniej na to uwagi.
No to po tych piętrach idźcie tam dalej. Byliście tam w każdym pomieszczeniu?
Ja tam byłem.
Nie wiem, jak to chodził.
I nie było nic ciekawego.
Oprócz tego, oprócz tego e, dziwnego hajsu tam.
No jed-, w jednym pomieszczeniu było. Pamiętam. Chyba, że się zmieniło. Ja jestem.
Zmieniło się.
Padłem. <laughs> Gaście, gaście, żebyście przedłużyli czas.
Robię co mogę.
O, jest tutaj, mówiłem.
To Max musiał nie zauważyć.
Musiałem nie zauważyć. Nie jestem spostrzegawczym człowiekiem. Ja jestem tylko youtuberzyną.
E, wywaliłem się jak coś.
Tu.
Leć, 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 ja gaszę.
Ja jestem obok wyjścia.
Daj R, bo ja nie wiem, gdzie to jest.
No tu. Już mnie Max podnosi tam, o, hajs wywaliłem przed.
Dobra, już mam cię.
O, i wszystko, możemy wychodzić.
Dobra, uciekajmy.
Wiesz?
Idę, idę, idę.
Super, mi, kupiliście mi czas.
Ile się dało?
No.
Ile się dało?
I mamy jedno.
Mamy E!
I pieniążce! Mamy pieniążka.
No, pieniądze.
Pieniądze.
Fajne masz pieniądze.
Brakuje jeszcze jednego pieniążka.
Jeszcze jedno E, tak?
Moment, sprawdzę.
Ja tych E bym potrzebował, kurde, z dziesięć diamentów.
Ja.
Tylko ulepszam ją teraz, tą suszarkę.
Wydaje się.
Co? E, na te gazy.
Uwaga, ja mam gazy.
A ja mam gaśnicę. Ojojoj.
Nie mów tak.
Czemu?
Co? Co?
Dziwnie się czuję, jak mówisz takim głosem.
Oj.
<laughs> Jo, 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 jo.
<laughs>
Tak, to mi się przypomniało. Co robimy teraz? Zwykłe?
Kart, znowu.
Co mówisz?
Kart. Ratujemy klientów, szukamy.
Tak, dobra.
O, dobra, mam. Lampa. Za dwieście sześćdziesiąt dziewięć. Uwaga, idę.
O.
<laughs> Gdzie tu jest ten? Z tyłu jest? A nie, to jest ta jest wkładką. No to jest ta mapa ze, ze wkładką.
A.
No z tyłu trzeba iść, nie, nie tam skąd przyszliśmy.
No wiem, wiem.
No. A, wkładka się zepsuła. Klient, trzymaj się. <laughs>
Brudne gacie znalazłem.
Trzymaj się na ratowaniu klientów, nie? Klienci są głównie u góry już.
Jak się wchodziło do góry? A, tędy.
Wpadłem w dziurę do płonącego budynku, świetnie.
Świetne.
No kurde, znowu w tą samą dziurę, czy ja jestem upośledzony?
Nie chcę się wysławiać. Och, tu kopię.
Nie mogę przeskoczyć. Gdzieś spieprzony. <laughs> Nie da się to przeskoczyć. O, ale mogę go stąd wziąć.
Dałem ci go.
Został ostatni. I on jest no, na najwyższym piętrze, jak się spodziewacie.
No jak go ma?
Okej, gdzie można szukać hajsu?
Drabinę, kurde, sobie podstawiłem.
A jest... Nie. Słuchaj, dobra.
Tak, tak, zwykłego hajsu. Ty, ty go, Max, doniesiesz, nie?
Eee, postaram się.
Czekaj. Max, tędy. Tędy tu zejdź.
Postawiłem go tutaj.
Gdzie on jest?
O, widzę hajs.
No.
Stoi obok mnie.
Ładuję.
Jedne pieniądze się zniszczyły.
Okej.
A, okej.
Mm, kurde, jak się nie lubię zacinać w jakichś gównianych miejscach.
Wiem, że się spaliła, nie?
O, pieniądze. Wyłączyłem cały prąd w budynku.
No i z tymi pieniędzmi. Ja idę szukać dalej.
Widzę.
Jakie za wyłączenie prądu, tak by the way?
No, to nie mamy tej mapy tak obcykanej, nie?
No, dokładnie.
Ale wydaje mi się, że chyba nic tu więcej nie ma.
Nie wiem ile. cztery czy pięć. Podejrzewam, że jest gdzieś piąte, ale pytanie gdzie jest. Coraz mniej czasu.
Dlatego biorę to niezwykle cenne krzesło.
<laughs> Rzuciłem nim i...
Czy ty wrzu-, czy wy coś rzuciliście do samochodu?
Wcale nie.
<laughs> Nic nie zauważyłem, tak? Nic na nic nie widziałem.
Nic. Ty nie widzisz takich rzeczy.
O, opony. Co się stało?
Co jest grane?
Zniszczyliśmy coś.
Lol? Okej.
Nie możecie kraść!
Nie wiem, co się stało.
Nie wiem.
Co jest zniszczone zostało?
Jakby ta, ta rzecz tego klienta, nie? Może za długo leżała i się zepsuła.
Eee, możliwe.
No, to gdybyśmy nie szukali pieniędzy, to byśmy to zdobyli, no. Tylko że nie wiem, czy wtedy dostalibyśmy pieniążki.
No dostalibyśmy, bo za główne zadanie jest pieniążek. To może wyjątkowy przedmiot w podstawowym pierwszej mapie. <laughs>
<laughs> Eee, nie wydaje mi się to źle.
Chyba te, to, chyba to damy radę, nie? Dzięki. Czas na wielkie wyzwanie pierwszej misji. <laughs>
<laughs> Normalnie.
Naszymi umiejętnościami aktualnymi i sprzętem powinniśmy jakoś taką dać radę.
O, widzę już człowieka.
Nie robiliśmy już tego?
Nie, tu robiliśmy hajs. Ale nie wyjątkowy przedmiot. Trzeba go jak najszybciej znaleźć, żeby się nie zniszczył. On będzie tak świecił hajsem, nie?
No. A wiesz, zawsze mogło się wydarzyć to, co się wtedy wydarzyło. Ktoś ciepnął, uderzyło to w przedmiot i on się rozleciał. Bo to było to pudełko.
No, tak.
No, tak mogło być.
<laughs> Jaki?
Tu jest ten.
To ten.
Safe.
Jak coś mówić, to mów do końca.
A są takie rzeczy i one są dobre.
O, beczka jest! <laughs> Tak, ten na beczkę.
Cenna beczka?
Nie wiedziałem, czy jak nie zaskoczę, czy się nie zniszczy, nie?
A to już było za późno, kiedy już wyskoczyłem.
Trzeba myśleć na to. I teraz hajsu chyba, nie?
Klienci uratowani? Ja już e, wyciągnąłem hajs ze sejfu.
Ja mam chomika.
Kurde, nie pamiętam, gdzie był ten hajs.
O, o, pieniądze!
Masz hajs.
I mamy wszystko.
O, super. A teraz nie próbujmy już robić nic więcej, <laughs> żeby się to nie zniszczyło.
Ta beczka, patrz co się dzieje z tą beczką. Może też dostał takiego twerku, wiesz?
No leży.
U mnie ten twerkuje ta beczka.
Aha, to jest taka opcja.
U mnie też.
I to się twerkowało i myliło się i wybuchło. Trudno mi nie mieć pieniążka z misji tak.
Nie.
Nazbieraliśmy specjalnie dla ciebie. To co, czy jesteśmy gotowi na... <laughs>
Nie! <laughs>
W takim razie wybieram. <laughs>
Jesteś tego pewny?
Nie. <laughs>
Ja też nie. Ciuchy zmieniłeś pod zbieranie ludzi?
A co daje zwiększony ciężar siekiery? To, że ona bije mocniej?
Tak.
Chyba tak.
Można nazbierać na rea reanimację szkieletu.
O kurczę, ale to z, z której broni?
No, z tej strzykawki, co mam.
No.
Muszę mieć dwadzieścia tysięcy.
Zbieramy!
O, kupię sobie analizator medyczny. Będzie mi wyświetlać y, stan zdrowia klientów.
O, nawet ciekawe.
O, to będę zbierać co na to. Za tysiąc pięćset będę mógł y, wykrywać, gdzie jest hajs.
O tak! A sobie...
Ale,
Co to jest ten granat wodny?
<laughs> ale co granat wodny, no.
Całkiem fajna rzecz. Rzucasz, wybucha i takie robi takie troszeczkę se gasi taką obszar.
No, no, taki.
To kupię sobie to na ten, bo tego jema w ogóle nie używam.
Ja ciągle używam te granaty. Jak mam, to ciepię w ten ogień. To koniec odcinka. Dziękuję, że ze mną spędziliście te trochę czasu. Eee, zapraszam na następny odcinek, który wyjdzie wkrótce. Cześć i czołem, suby, lajki, komentarze zostawiajcie na dole. Tam macie oczywiście wszystkie karty, tak czy siak, cześć, pa!